A jô jem chòreògrafã i nazywóm sã MC Shady.
MC Shady, MC Shady, MC Shady był w You Can Dance. Tylko że konkurencję tak rozwalał, żeby programu nie było sensu robić, dlatego go od razu do Broadwayu wysłali.
Jo, on miał
Dzisiaj miał zagrać dla was Phil, ale okazało się, że organizatorzy mają trochę więcej kasy i stać nas na nich, na nas, ale tylko na jeden utwór.
Na nich. No niestety, nie, niestety, niestety. Płytki jak coś to w naszych furach, golfach, dwójkach. Tak. Się wozimy, się wozimy. Dresiki, oryginał, cztery paski. Jedziemy!
A jô cë ò tim nie rzeknã słowa, to je ju taczi mój jeden nëk, że ze sã sromiã, że nie pòwiém cebie, chòcbëm se nawet pòpùscëc smiôł. A zresztą za czim to bëłë dwa piwa, nierôz jô wëpił nawetka piãc. Tej jeżlë mògã sã terô cebie spëtac, to rzeczë, dze tu kòlwa i szitus je, żebës të wiedzała, jak mie sã chce. Jaż mie w bùksach scyskô tak. Żebës të wiedzała, jak mie sã chce, to ju tak czasã je. Żebë të wiedzała, jak mie sã chce, to piwò nëkô mie. Żebës të wiedzała jak, ale nie wiész, a jô se tej sromiã rzec.
Tuńcëjta z nama! Hej! Hej! Hej!
Dze tu je jaczis szitus a panik, mòże bë przëniósł jesz piwa dwa. Nie jidze nigdze, z nama òstani, le jô tak długò nie wëtrzimiã. Jô wërwôł z jizbë jak òbarchniałi i dozdrzôł, dze tu ten szitus je. Jô chcôł ju òdemknąc dwiérze, le chtos wrzeszcze: zajãté teritorie, zapòzdze bò. Żebë të wiedzała, jak letkò je, jak mie terô baro fejn. Żebë të wiedzała, jak letkò je, to sã chce zarëżëc. Żebë të wiedzała, jak letkò je, le w bùksach mòkro je. Żebë të wiedzała jak, ale nie wiész, a jô mògã dali pic. Żebës të wiedzała, jak letkò je, jak mie terô baro fejn. Żebës të wiedzała, jak letkò je, to sã chce zarëżëc. Żebë të wiedzała, jak letkò je, le w bùksach mòkro je. Żebë të wiedzała jak, ale nie wiész, a jô mògã dali pic. Żebë të wiedzała, jak letkò je, jak mie terô baro fejn. Żebë të wiedzała, jak letkò je, to sã chce zarëżëc. Żebë të wiedzała, jak letkò je, le w bùksach mòkro je. Żebë të wiedzała jak, ale nie wiész, a jô mògã dali pic.
Proszę państwa, proszę państwa.